Czym się różnią morza od oceanów? Morza są to części składowe oceanów. Morza przylegają do kontynentów, są do tego w części lub też w całości otoczone przez ląd. Natomiast oceany są te, to te największe obszary wodne oddzielone od siebie kontynentami lub też grzbietami podmorskimi. Na morza w dużym stopniu mają wpływ masy lądowe, na przykład w, chodzi tutaj o wpływ klimatyczny. Oceany posiadają system prądów morskich i to one dzięki swojej wielkości, dzięki tym prądom morskim mają wpływ bardzo często na, na klimat, na to, co się dzieje nad lądami. Morza mogą być otwarte, przybrzeżne. Przybrzeżne, czyli oddzielone od oceanu półwyspem lub też wyspami, oraz mogą być morza śródziemne, czyli znajdujące się wewnątrz, otoczone dookoła przez lądy. Jeśli mowa o oceanach, to należy wymienić Ocean Spokojny, czyli Pacyfik, Ocean Atlantycki i Ocean Indyjski. Według niektórych mm, twierdzą, że do oceanów, jako oceany można uznać Ocean Arktyczny i Ocean Antarktyczny. Ale to są już kwestie sporne. Te trzy główne, Spokojny, Atlantycki i Indyjski, jest uważane za pewnik, a te dwa bardzo często uważane są jako części składowe tych wcześniej wymienionych. Dziękuję za uwagę, zasubskrybuj, oceń, skomentuj. Do usłyszenia ponownie.